Czy wodoru jako gazu należy się bać? Bo przeciętny Polak sobie myśli, Matko Boska, gaz zaraz się zapali, wybuchnie. Toyota Insider News. Taka stacja wodorowa zostanie za chwilę otwarta w Trójmieście. A to oznacza możliwość tankowania elektrycznych samochodów wodorowych Toyoty. Z tego co wiem, nasz trójmiejski dealer dziś właśnie wydaje pierwszego Mirai w Trójmieście swojemu klientowi. Jadę na miejsce przyjrzeć się sytuacji. Błażeju, po Warszawie jeździ już kilkadziesiąt takich elektrycznych wodorowych Mirai, a wy tu robicie wielkie halo w Trójmieście, wydając pierwszy taki samochód. O co chodzi?
Przede wszystkim chodzi o to, że po Warszawie jeżdżą samochody, ponieważ macie stację tankowania wodoru. My w Trójmieście niedługo już będziemy mieli także swoją pierwszą stację wodorową, więc czas, aby Mirai sprawdził się na trójmiejskich drogach. Wyjeżdża dzisiaj, niedługo tankowanie, startujemy.
Ale przecież Toyota ma elektryczne, bateryjne samochody już dawno w ofercie. Nie prościej było zamiast Miraja zaproponować takiego Bezeta?
Pewnie byłoby to łatwiejsze rozwiązanie, ale jednak trzeba pamiętać o tym, że mamy tutaj zupełnie inny typ samochodu. Po pierwsze auto wodorowe, ale to nie tylko o to chodzi. Pamiętaj o tym, mamy tutaj klasycznego sedana, to jest duży samochód. No i co najważniejsze, to jest to Toyota, ale z genami Lexusa. Dodatkowo samochód wodorowy jest zeroemisyjny, jest elektryczny, ale jest pozbawiony wad, które ma tradycyjny samochód bateryjny.
Ale to jest drogie auto.
Cennikowo, wyjściowo zgadza się, jest to droższy samochód, ale pamiętaj o tym, że w Toyocie mamy świetne warunki flotowe dla przedsiębiorców, więc warto zapytać nas o ten samochód. Ale co za tym idzie, mamy także świetną ofertę naszego fabrycznego wynajmu długoterminowego Kinto, więc możemy mieć najnowszy technologicznie samochód wodorowy w koszcie miesięcznego użytkowania porównywalnym do Toyoty B Z cztery X.
Skąd pomysł na elektryczny samochód wodorowy u Państwa we flocie? No tych stacji za dużo jeszcze w Polsce póki co nie ma.
No nie ma, tak jak pan powiedział, ale to jest tak jak wiemy, to jest kwestia dni, może tygodni, tych stacji będzie coraz więcej. Firma zawsze inwestowała w nowe technologie, zawsze chcieliśmy być pionierem. Wodór wpisuje się w nasz rozwój, to jest jeden z kroków, które chcemy wykonać w najbliższym czasie. Już obecnie współpracujemy z firmą Haskell, dostawcą, światowym liderem, dostawcą technologii wodorowych. No i teraz przyszła pora na samochód z napędem wodorowym.
No tak.
Naturalna kolej rzeczy.
No tak, bo to przecież jest auto elektryczne, ale z własną wodorową elektrownią na pokładzie. Czy wodoru jako gazu należy się bać? Bo przeciętny Polak sobie myśli, Matko Boska, gaz zaraz się zapali, wybuchnie.
No powiem panu, że wodoru nie trzeba się bać, co nie spowoduje, że przeciętny Kowalski na ty, po tych słowach przestanie się bać i mi uwierzy.
Pan uwierzy.
Natomiast proszę mi wierzyć, ja gazami wybuchowymi, w tym wodorem, zajmuję się w moim życiu biznesowym prawie trzydzieści lat. I wodór jest gazem Wdzięcznym. Nie jest zły. Wodór jest relatywnie bezpiecznym gazem i dlatego uważam, że jest przyszłość dla gazu jako, dla tego gazu jako paliwa i magazynu energii.
Dziś Toyota hybrydami stoi, ale takie elektryczne auta wodorowe pojawiają się w kolejnych dużych polskich miastach w ślad za otwarciem tam stacji tankowania wodoru. Mamy już Warszawę, mamy już Śląsk, teraz przyszedł czas na Trójmiasto, a za chwilę kolejne duże aglomeracje dołączą do tego wodorowego motobiznesu.